Pół litra by się zrobiło.
Musiałeś student pyskować na kompanii? Znowu służbę jebiemy.
Polityczny się wziął.
Bo gadasz ciągle o tej solidarności.
Solidarność to szansa dla nas wszystkich.
A pierdolenie.
Czy cały Wałęsa to amerykański agent?
Ale ty, Wasiu, głupi jesteś, kurwa?
No co?
Gówno!
Propagandy się naczytałeś za dużo.
Dobrze, że w ogóle czytać umie wieśniak jeden.
Umie, umie. Pany z miasta.
Te.
Co, że ze wsi to gorszy? U nas gdyby nie komuna, to ludzie dalej w gnoju by żyli.
Przecież ty syn kułaka jesteś. Ziemię ci zabrali.
No i co? Moja krzywda, moja sprawa. Ile ludziom pomogli?
Pomogli? A wiesz, ilu ludzi z Solidarności w więzieniu siedzi?
No to po co zamęt sieją?
Żeby takie głąby jak ty wolność miały.
A mnie jest dobrze jak jest.
Ty naprawdę głupi jesteś.
Inteligencik się znalazł. A garuje tutaj z nami.
Ja się w kamasze nie pchałem.
Ja się pchałem.
Stulcie ryj obaj.